Tymczasem na coraz bliższym już froncie wschodnim trwa natarcie wojsk radzieckich i polskich. Ostatni etap ofensywy, która rozpoczęła się paręset kilometrów stąd. Walki stają się znów coraz bardziej zacięte. Niemcy zastąpili rozbite armie nowymi siłami. Przerzucili dywizje z południa Europy i z głębi Rzeszy. Mieli jeszcze na to dość rezerw. Będą jeszcze na obu frontach walczyć przez dziewięć miesięcy. Zdecydowani są za wszelką cenę bronić Wisły, ostatniej wielkiej rzeki przed granicami Rzeszy. Przekonali się o tym żołnierze radzieccy i polscy wszędzie tam, gdzie próbowali forsować Wisłę i utworzyć przyczółki na lewym brzegu. Tak też było podczas walk o przyczółki pod Janowcem i pod Magnuszewem na środkowej Wiśle na południe od Warszawy. Od trzeciego sierpnia dowództwo pierwszego Frontu Białoruskiego starało się za wszelką cenę wzmocnić przyczółek pod Magnuszewem, bezustannie atakowany przez dywizję pancerną Hermann Göring. Do dyspozycji generała Czujkowa postawiono także polską brygadę pancerną imienia bohaterów Westerplatte.
Dowództwo hitlerowskie zgromadziło znaczne siły, czołgi, lotnictwo i artylerię. trzynastego sierpnia jednostki gwardyjskie ósmej Armii Radzieckiej i Polska Brygada Pancerna przystępują do likwidacji wojsk pancernych nieprzyjaciela. Rozwija się bitwa pod Studziankami. Ważą się losy przyczółka pod Magnuszewem. Bitwa została wygrana. Niemcy nie odzyskali przyczółka, ale sama tylko brygada pancerna straciła osiemnaście wozów bojowych. Wróg jest twardy, wie jaka jest stawka w tej walce. Wśród rannych inne mundury. W bitwie udział wzięli polscy partyzanci z okolicznych lasów. Ci, którzy nie mogli przebić się do walczącej Warszawy.